TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Dzisiaj trening na hali, jakie plany?
Ogólnorozwój, ogólnorozwój.
Czyli klasyczny, nic.
Sprawnościowy, sprawnościowy, no.
Mhm.
Musimy jeszcze dojść. Połowa, można powiedzieć, stycznia, ale jeszcze spokojnie sobie wchodzimy i robimy ogólnorozwój.
Mhm. Jak tam nowi? Nasz nowy nabytek w sumie. Jak się sprawuje?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze wygląda. Są też inni, tak. Mam nadzieję, że też za niedługo wszystko się wyjaśni.
Mhm.
Jest coraz mniejsza liczba testowanych, także mam nadzieję, że pod koniec stycznia będziemy już mieli całą kadrę skompletowaną.
Dobrze, no to podglądniemy was dzisiaj, co tam działacie sobie, okej?
Dobra, dobra.
Dobra, to dzięki. O co chodzi z Kawulem, bo nie wiem.
No on sam ci powie, no.
On zaraz będzie przy tobie.
On na kamerze musi mieć zaznaczone.
On zaraz, o jest!
Kawul!
Nie.
No patrz! Się Kawula uczepili, widzisz.
Dawaj, dawaj.
Gdzie my jedziemy w ogóle?
Nie wiemy, ale zaraz się dowiemy.
Ja to totalnie nie wiem. Ja mogę do Bielska zabrać, więc tam mogę pokazać kilka ciekawych miejsc.
Co byś Bielsku pokazał?
W Bielsku co można pokazać ciekawego? Na pewno rynek.
Mhm.
Bardzo, bardzo fajny, bardzo ładny. Dużo zabytkowych rzeczy.
Mhm.
A poza tym co? Cygański las, tam gdzie ja to trenowałem w rekordzie.
Cygański las, Stefan, to jest dobre.
To bardzo, bardzo śmieszna może nazwa, ale naprawdę jest teren do spacerowania i ogólnie bardzo fajnie.
Mhm. A jak twoje w ogóle pierwsze dni w ruchu?
Pierwsze dni no bardzo fajnie, trenuję cały czas, no co trenujemy i ogólnie no bardzo pozytywnie, no drużyna mnie przyjęła bardzo fajnie.
Mhm.
Tutaj jest mój partner praktycznie od wszystkiego, on mnie tutaj prowadzi,
Kawul?
Co?
tyra mną, Pokazuje mi, jak ciężko, tak jest, jak ciężko jest zostać zawodnikiem niebieskich.
No, widzieliśmy na treningu na Spartanie.
No i co? No i tyle, no trenujemy dalej.
Bardzo mi się w wywiadzie podobało, że wspominałeś o kulisach coś.
Tak jest, no oczywiście, no
Także ode mnie od razu możesz wiesz, jak plusy, nie?
ciężko nie oglądać. No bardzo fajnie jest to wszystko skonstruowane, na pewno najbardziej spodobały mi się te z Bielska.
Śledził tutaj kolegę z przeciwnej strony, czy nie pamiętasz?
Nie, dopiero jak oglądałem fotki z meczu te stare, to się kapłem, że to jest on.
No Jezus.
No jakoś to, no bo ja taki na boisku tak skromny, tak.
Skromny. Dobrze. No dobra, to jadymy, nie?
Co, wbijamy?
Masz pomysł?
Ja widziałem jeden filmik, Kawul, twój, jak ty tak jedziesz na tym, no.
No to Ascet.
To widziałem.
Najpierw pojechałem, a zaraz ten mi tam jeszcze raz.
Jak kurteczki leżą?
Bardzo fajnie. Takie dłuższe.
Nie.
Bardzo przyjemne i ciepłe przede wszystkim, to najważniejsze.
Bo ja tu zaraz...
Kawul, tobie jak się podoba? Na razie nie umiesz zapiąć.
No zaraz ci powiem, bo się zacięła.
Ale to jest problem Kawula, nie kurtki.
No jest. Ja gdzie? Ja nie mam problemów żadnych. Nie, bardzo fajna.
Masz czopki, ja, Stefan? Co, Stefan, jaki masz pomysł? Przy tej kobiecie?
No możecie tak stanąć w sumie, ręce w kieszeni.
Live music later on, but right now here's the kind I prefer.
Albo możecie w sumie iść i sobie tak, wiecie, pykać do siebie, nie?
To żeś powiedział teraz Kawulowi takie zadanie.
Paweł by się odnalazł na moim osiedlu.
Tam też śnieżkami rzucają, ja?
Tam wszystko robią.
Kto podpisuje? Kto podpisuje kontrakt?
Maty i Wojtek. Dwóch dzisiaj, wiesz?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu mama, tak?
Tak.
Dumna?
Bardzo.
No to się.
Jasne, wszystko pochytane.
Co, zadowolony?
To musimy dać temu pani Gosi, wiesz?
Można powiedzieć, że się cieszę.
Pani Gosi.
Cieszę się.
Tak, tak.
To dobrze, że się cieszy.
To dobrze, to dobrze.
No.
Kolejny młody nasz zasili tutaj pierwszy zespół też i jeszcze też pomoże juniorom, także myślę, że to będzie to.
No. Mhm. Niebieski Mikołów? Kolejny z niebieskiego Mikołowa?
No. Nie, niebieskie łaziska.
Niebieskie Łaziska,
Łaziska. To Paszek.
To mnie wprowadzono w błąd.
10 lat już jeździ, chłopak tutaj trenuje, także tutaj szacun.
Mhm. No to elegancko.
Dlatego w końcu przyszedł ten moment, żeby w niego też jeszcze bardziej uwierzyć.
I mam nadzieję, że to wypali, nie? To musi, musi.
Musi. No to ja Ci życzę wszystkiego co najlepsze. Powodzenia.